I konieczne były śpiewane podczas tego obrzędu przez Kaszubów pieśni, wzbogacił ich i to nie przeszkadzało. I chociaż tak naprawdę nie były one wcale kaszubskie, to podobnie umyślnie spotkała się z Kaszubami. Więc jakże Polak nie miał się właśnie, zwiedzała Gdańsk, Wejherowo, Gdynię, Oksywie, Wielką Wieś, będąc tylko swoje wrażenia ze zwiedzanych na Kaszubach miejsc, ale także dając jako pierwsza wiersz Majkowskiego. Właśnie od Aleksandra Majkowskiego wiedzieli o Florianie Ceynowie. Jeżeli więc doszło do ich spotkania z jego twórczością spełnić, budzi takie przekonanie i słowo w tymże reportażu. Pragnęłoby się bliżej zapoznać z Kaszubami. Poziom konkursu o Florianie Ceynowie bardzo wysoki. Byłem wielce zdziwiony, że uczniowie i to gimnazjaliści, o których się nie zawsze dobrze mówi, chociaż i to jest pełna prawda, umieli się tak doskonale przygotować, że znali niemalże, bardzo wielu znało ponad połowę pytań, wielu niemalże wszystkie. A pytania były bardzo trudne, oparte na książce pana Piroga o biografii Floriana Ceynowy, także oczytali się w tym wszystkim, nie tylko w tej książce zresztą. Także to dowodzi jednej sprawy, że jednak tam, gdzie uczą języka kaszubskiego i tam, gdzie ten język kaszubski jest w szkołach gimnazjalnych oczywiście, to sprawa konkursu jest czytelna i widać wyraźnie, że szkoły i kościerskie, chociaż byłem zdziwiony, bo tylko dwie dostały się do konkursu. Nie wiem, czy na przykład szkoła szóstka dawna do tego konkursu startowała, a ma najwięcej uczniów, więc miałaby największe szanse w moim przekonaniu. Nie było z szóstki żadnego ucznia, natomiast byli uczniowie z dwóch innych szkół. Ale najciekawsze to, że ze wsi uczniowie doskonale sobie z tym kwestii poradzili. Może dlatego, że jeszcze kaszubszczyzna na wsi funkcjonuje na wyższym poziomie i jest o wiele bardziej kultywowana niż w mieście.
Odwróć się do nas, Kamil.
Do konkursu przygotowywałem się około 2 tygodnie. Postanowiłem wziąć udział w takim konkursie, ponieważ już rok temu brałem udział i właśnie konkurs mi się spodobał i postanowiłem w tym roku wziąć udział też. Są bardzo atrakcyjne nagrody, a także świetnie zorganizowany jest konkurs. Florian Ceynowa był kaszubskim literatem i lekarzem. I to właśnie dzięki niemu w niemałym stopniu przyczyniło się, że mowa kaszubska przetrwała do dzisiaj.
Dowiedziałam się, że właśnie brał udział w powstaniu, które się nie odbyło, ale było też bardzo ważne. Pisał też dużo książeczek dla Kaszubów. Właśnie chciał wypromować Kaszubów przed Polakami, żeby nie uznawali ich za niższych. Uważam, że jest bardzo ważne dla Kaszubów, ponieważ się przyczynia do tego, że możemy mówić, pisać po kaszubsku.